Kończymy dzisiaj ponad miesięczny cykl spotkań z naszymi klientami podczas warsztatów nazwanych Akademia Zdobienia Tekstyliów. Co cieszy nas najbardziej, to to, że podczas tych 11 spotkań z klientami na każdym z nich mieliśmy nadkomplet klientów. Oznacza to, że ludzie chcą nas słuchać, szukają wiedzy, szukają inspiracji i właśnie to chcemy im przekazać podczas tych warsztatów. Bardzo cieszy nas pełne zaangażowanie uczestników warsztatów. We wszystkich 5 miastach, które odwiedziliśmy podczas naszych warsztatów, było widać, że klienci wychodzili zadowoleni i zainspirowani tym, co im pokazujemy. Widzieliśmy to podczas warsztatów. Dostajemy coraz więcej pochlebnych komentarzy po samym wydarzeniu. W API posiadamy prawie wszystkie technologie do zdobienia tekstyliów oraz wiedzę i doświadczenie w tym zakresie. Właśnie tym chcemy się z naszymi klientami podzielić. Uważamy, że takie spotkania dają naszym klientom nie tylko poszerzenie wiedzy, nabycie doświadczenia w danym zakresie, ale również liczymy na to, że otworzą im umysł na nowe pomysły biznesowe. Uważamy, że Akademia Zdobienia Tekstyliów to w 100% udany projekt. 5 miast, 11 spotkań. Spotkania z ponad setką klientów, którzy dostali od nas 1500 próbek. Docierające do nas pozytywne opinie klientów napędzają nas do dalszego działania. To pozwoli nam wierzyć w to, że na podobnych wydarzeniach spotkamy się również w przyszłym roku.